Mam kropeczkę, wciskam. Szlak Warowni Jurajskich. Jest kropa, koniec, dotarłem do końca. Jestem w Mstowie pod kościołem. Mam kropeczkę, wciskam. Szlak Warowni Jurajskich. Ruszam na początek taki ładny widok. Dobra, na rynku w Mstowie mamy tabliczkę. Przy kościele nie było żadnej informacji. Tutaj jest o szlaku warowni informacja. No i do Rudawy mam, do, do mety mam sto pięćdziesiąt sześć kilometrów. No za cztery dni tam będę. No, pierwsze dziesięć kilometrów, jedenaście i pół yy, za mną. Taki fragment przez łąki, przez sady, taki zupełnie nie jurajski, fajnymi dosyć drogami, bardzo przyjemny. Najlepsze miejsce dla każdego hikera i innego wariata na długim dystansie, czyli stacja benzynowa. Kawusia do drugiego śniadania i gnam dalej. Bardzo ładna pogoda się zrobiła. Idealny dzień na wędrówkę. No, jestem przy kościółku Świętego Idziego. Jest miejsce, w którym szlak warowni się mija ze, szlakiem, ze szlakiem Orlich Gniazd. Pierwszy raz, ale będę się mijał z nim dość często.
Za półtora miesiąca!
No, dotarłem do Siedlca. Jakiś przystanek z kapliczką. dwadzieścia jeden kilometrów za mnie, za mną. Tutaj mam sklepik jest, jest czynny, można uzupełnić zapasy. Niby ładnie, a trochę piździ. Dotarłem do Ostrężnika. Mamy taki dworek. Na zupkę się załapałem. Myślałem, że będzie pomidorowa, ale już się skończyło niestety. Spróbuję grzybową, nie wiem co na to mój brzuch. Ale ważne, że ciepłe i że jedzonko i odpoczynek. Prawie sześć godzin i mam zrobione już dwadzieścia dziewięć kilometrów, czyli zostało jakieś trzynaście do końca. Zrobię sobie teraz dłuższą przerwę i już się raczej nie będę śpieszył. Postaram się spokojnie pooglądać wszystkie atrakcje, jakie mam do końca dnia. Jem. Powiem Wam, jest grubo. Myślałem, że to jest przystanek autobusowy, no być może i jest, ale to taka przy okazji ołtarzyk, ławeczka. No jest grubo. Tablica ogłoszeń. Skup poroży jakiś.
No i tu miałem teraz taki fragment cztery kilometry. Nie wiem jak dalej, ale na tym kawałku było razem ze ścieżką rowerową wyasfaltowany fragment. Podejrzewam, że latem przy takich wyższych temperaturach to kota można tam dostać na tym asfalcie. Muszę sobie pomóc, bo tego sam nie przeczytam. To jest strażnica w Przewodziszowicach. Taka fajna. No tu jest duża ekipa, się ludzie wspinają. Zaraz sobie to obejdę. Niestety tutaj dalej jest ta ścieżka rowerowa w tym kierunku. No idzie się asfaltem, czy tam biegnie. Teraz góra, dół. A nie ma co narzekać, jakby mi nie pasowało, to mogę zawsze iść na inny szlak. Taki jest i trzeba go brać z dobrodziejstwem inwentarza. No super tutaj miejscowa. Dobra, jestem już pod Łutowcem. Widzę, jest gruba akcja wspinaczkowa. W Łutowcu mam sklepik. Muszę kupić zapasy. Potem już mi zostanie pięć kilometrów do Bobolic na nocleg. I tam jest jeszcze restauracja, także tam chyba będę jadł jakąś kolację na ciepło. Zobaczę. No i taka atrakcja na koniec. Trzeba by tu wleźć. O kurczę, tam jest jeszcze wyżej. Ale ładnie. Hu, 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 hu. No. Ładnie jest. W Łutowcu mnie oszukali. Na mapie są zaznaczone dwa sklepy. Jednego w ogóle nie ma, drugi zamknięty. Więc jeszcze nie wiem, co będę jadł i pił. Zobaczę, co szlak przyniesie.
Już mam dość, zmęczony jestem. Zaraz, o, właśnie doszedłem do czerwonego y, szlaku Orlich Gniazd. To ostatnie skrzyżowanie dzisiaj. Jeszcze teraz potem będę miał kawałek do skrzyżowania z żółtym. Żółtym do Bobolic uderzam i tam już mam. Powinna być knajpa otwarta w zamku, mam nadzieję, że będzie. To moja szansa na jedzenie jedyna. Czy to jest platan? No i końcóweczka. Już zszedłem z niebieskiego szlaku. Łącznik robię żółtym do Bobolic. No to jestem w Bobolicach. Idę jeść, idę jeść. W Bobolicach jest restauracja przy tym zamku. No ale żeby tu wejść, to muszę dychę zapłacić. No kurde, masakra.